Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam Was dzisiaj taką troszeczkę już późną, wieczorową porą, ale powiem Wam, że nie chciałam czekać. Obiecałam, że dzisiaj e, pokażę Wam, co tworzymy, jaka nowa kolekcja wychodzi. Mm, I powiem Wam pokrótce, że ta kolekcja jest naprawdę dedykowana temu, jak jesteście wspaniałe. Temu, że pytacie nas, czy dana rzecz jest ekologiczna. Pytacie, w co pakujemy. Kiedy mówimy, jak pięknie pakujemy te pachnące prezenty, właśnie w cudowne lniane woreczki, to widzimy, że, że to nie jest Wam obojętne, tylko że naprawdę zależy Wam na tym, żeby ten świat stawał się piękny, żeby stawał się zdrowy i macie świadomość tego, że, że my jesteśmy za to wszystko odpowiedzialni. Bardzo Wam za to dziękuję. Jeżeli cenicie, kochani, to, że naprawdę ta biżuteria jest nie tylko w pojedynczych egzemplarzach, nie tylko dopasowana do Was, nie tylko taka unikatowa, żeby podkreślała Waszą unikatowość, ale też ekologiczna, to puszczajcie w świat ten film. Będziemy po prostu zachwyceni, zaszczyceni, jeżeli go udostępnicie. Kochani, nowa kolekcja będzie się nazywała NaturaMi. NaturaMi dlatego, że, że tak naprawdę inspiracją było to, co jest piękne w świecie. Drzewa, gałęzie, to, co na tych gałęziach i drzewach sobie zwisa, więc będą kolekcje na przykład, a pokażę Wam, śliwkami, gdzie będą piękne śliwkowe kryształy czy szkło lane na tym. E, tak naprawdę sięgałam do, do dzieciństwa i do tych chwil, które gdzieś tam te smaki e, sprawiały nam ogromną radość. Dlatego ta śliwka, ona może będzie śliwkami, może będzie węgierkami. Tak naprawdę to było moje wspomnienie śliwek tak, takich dużych, końskich, które przepiękne, nie tylko z wyglądu i z koloru, ale też ze smaku. Znajdziecie na pewno jabłuszko. Nie wiem, jakie macie wspomnienie z zielonym jabłuszkiem, ale ja pamiętam mydełka o, o zapachu zielonego jabłuszka i pamiętam długopisy o, o tym zapachu. Więc właśnie będzie zielone jabłuszko. Znajdziecie jakieś oliwki na przykład, tak? Czyli będzie, będzie właśnie czy listkami, czy oliwkami z taką piękną zielenią. Oczywiście ja Wam wszystkim, wszystkim tym naszyjniczkom zrobię zdjęcia, więc sobie spokojnie poglądacie później na Facebooku. Piszcie, co chcecie, piszcie, jakie chcecie kolory, piszcie, jakie macie na przykład pragnienie, jaka nazwa Wam chodzi po sercu, a my zrobimy coś pod to, co nam podpowiecie. Będziemy naprawdę zaszczyceni, jeżeli też właśnie gdzieś tam Wasze pragnienia będziemy mogli spełnić. E, taki mój ukochany pokażę Wam na przykład o lemon, limonkami. <laughs> limonkami. E, mam cudowne wspomnienia z, z pierwszego wyjazdu z moim mężem do Egiptu wiele lat temu, gdzie po prostu um, one były tak pyszne, że zajadałam się nimi i praktycznie no, wzbudzałam jakieś w ogóle zdziwienie, że, że ktoś może chcieć takie kwaśne rzeczy jeść, a ja byłam tak zachwycona ich kolorem, zapachem, tą soczystością, no coś wspaniałego. E, sugerowałam się też pięknymi drzewami, magnoliami. Wiem, że kochacie, że macie w ogrodach, więc będzie można znaleźć piękną kolekcję właśnie z cudownym różowym szkłem lanym. Przepięknie to wygląda i będzie takie właśnie magnoliowe.
E, Będzie tego dość dużo, kochani. Oczywiście każdy egzemplarz będzie pojedynczy, będziecie mogli sobie zamówić też, jeżeli będzie jakiś długi naszyjnik, to będzie można zamówić podobny, ale krótszy i wtedy, wtedy go, że tak powiem, no nie powiem, że skopiujemy, tak? Bo dwóch takich samych nie będzie, ale będzie można sobie zamówić do nich bransoletki, więc mam nadzieję, że będziecie miały ogromną radość przeglądając naszą najnowszą kolekcję. Polecam Wam też oczywiście tę kolekcję na prezenty, bo rzeczywiście jest cudownie, cudownie wytrzymała. I widzimy, że tam, gdzie daliście w prezencie właśnie obdarowanym kolekcję lniane, te panie są zawsze zadowolone, zawsze wracają do nas po kolejne wzory, co nas bardzo cieszy. Pamiętajcie, że całą tę kolekcję możecie sobie pięknie miksować z rzeczami, które już macie u siebie. Będzie tak naprawdę pasowała do wszystkich takich. Ja dzisiaj taką ubrałam sobie jeansową sukienkę. Pazurki mam nawet nieumalowane, żebyście zobaczyły, że tak naturalnie bardzo, bo będzie właśnie taki, nie trzeba będzie bardzo być wystrojonym do tej kolekcji. Wystarczy delikatny makijaż, delikatna, fajna jakaś tonacja w sukieneczkach. Będzie pięknie pasowało do kardiganów, do swetrów ciepłych. I fajne jest to, że słuchajcie, no, zimą i jesienią ciężko jest tą biżuterię czasami pokazać. Mm, a każdą z tych rzeczy możecie założyć nie tylko na szyję, ale i na rękę. I to jest super, że nawet jak Wam będzie wystawał kawałeczek pięknie, e, o ja może zaprezentuję, będzie Wam wystawał kawałeczek z, właśnie z, e, za swetra, za płaszcza, no to będzie to pięknie wyglądało. Zobaczcie dziewczyny, wiązania są, patrzcie jakie długaśne, takie naprawdę bez oszczędności w czasie. Bardzo dużo czasu zajmuje zrobienie takiej bransoletki, takiego naszyjnika, ale chodzi o to, żebyście mogły sobie to nosić nie tylko jako bransolety, ale żebyście mogły nosić też, o popatrzcie kochane, żebyście mogły nosić jako paski, żebyście mogły nosić jako przepaski we włosach. Korzystajcie z tego, wymyślajcie swoje opcje, wysyłajcie nam zdjęcia. Kocham te wasze zdjęcia. Powiem, że ten czas właśnie taki, kiedy się bardzo mało z wami spotykamy, to te wasze zdjęcia na, na Messengerze dodają niesamowitej radości. I chcę dzisiaj z całego serca podziękować wszystkim kobietkom, moim aniołom, które dmuchają mi w żagle i y, piszą te cudowne komentarze, dziewczyny. Naprawdę, czasami wasze wysta- wystarczy serduszko, ale jak już piszecie, że w ogóle się podoba, to, to jest niesamowita siła dla mnie. E, dziękuję, że udostępniacie, że się nami dzielicie. Kiedyś e, wiele było takich osób, które mówią, że nie dzielą się, bo nie chcą, żeby e, znajomi wiedzieli, gdzie kupują, a teraz wiesz, że to się zmienia i bardzo Wam za to dziękuję. I też ten film wykorzystam właśnie do takiego apelu. E, wśród naszych klientek e, są cudowne kobiety, e, kwiaciarki, dla nich ten ukłon z, list, ukłon listecz, z listeczkami, florystki, e, dziewczyny, które się zajmują fotografią. Wiecie, jak z nimi rozmawiam, mówią, że tak im teraz ciężko, że już teraz nikt nie piszczy, nikt nie mówi za dużo, wszyscy się przyzwyczaili, że jest czas jaki, jaki jest, ale, ale właśnie docierają do nich takie informacje, że na przykład ktoś tam już nie, nie chodzi do, do fryzjera tak często, albo nie strzyże się u, u nich mąż czy, czy syn, bo, bo przyszła maszynka jakaś e, do strzyżenia w domu, e, że dużo sobie pieczecie sami w domu, że już nie chodzicie na tą przysłowiową kawkę do knajpy, No, że gdzieś tam w internecie łatwiej kupić nowe buty niż pójść do starego szewca, który był zaprzyjaźniony od trzydziestu lat. I wiecie, tak na koniec chcę Was z całego serca poprosić, z całego serca. Po pierwsze, bardzo Was proszę, żebyście udostępnili ten filmik, jeżeli cenicie to, co robimy. Jeżeli lubicie to, że jesteśmy nie tylko dbamy o tą jakość wykonania, o pojedyncze wzory, ale też, że jesteśmy po prostu ekologiczni i że dbamy też o nasz świat. Ale chcę Was z całego serca prosić, zróbcie w tym tygodniu jedną fajną rzecz dla rzemieślnika. Jeśli macie stałą pracę, jeśli macie co miesiąc fajną wypłatę na koncie, nie wiem, pewno jest mniejsza teraz, bo nie ma jakichś premii. Nie mówię tego w ogóle ani, ani w gramiku w formie oceniania kogokolwiek. Po prostu wiem, że czasami nie myślimy, że biegniemy, że dopóki nam ktoś nie uświadomi problemu, to tego nie widzimy. Ale chcę Wam powiedzieć, ja rozmawiam z tymi kobietami i naprawdę jest im ciężko, bo, bo teraz kupujecie odżywki do włosów przez internet zamiast u nich, bo, bo właśnie zamiast jakiejś sesji fotograficznej, na którą teraz za bardzo nie ma możliwości, no to, to sami sobie robicie zdjęcia. I tak sobie pomyślałam dzisiaj, gdyby nawet kupić najdrobniejszy bon u, u dziewczyny, która jest fotografem, gdyby jednak zamówić ten bukiet kwiatów, już teraz nie co tydzień, ale na przykład raz na, na półtora miesiąca do swojego domu, florystki Wam przywiozą, nawet za dwadzieścia pięć trzydzieści złotych. Wiecie, to przysłowiowe ziarko do ziarka uzbiera się miarka. I przepraszam, że wykorzystałam do tego ten film, ale wiem, że jesteście cudowne, wiem, że jesteście kochane. Ja sama doświadczam takiego niesamowitego dobra od Was, że ktoś pisze: Pani Madziu, może zorganizujemy jakiś pokaz, może, e, nie wiem, może nawet, wiecie, takie, takie nas spotykają rzeczy, że chce nam nawet nas zaprosić gdzieś do firmy, żeby właśnie pomóc nam jako, jako rzemieślnikom. No, my mamy cudowną sytuację z naszymi klientami, są przekochani, dbają o nas. Ale wiecie, to nie jest takie oczywiste i nie każdego tyle dobra do, dotyka, więc zachęcam Was, kochani, dziewczyny, które jesteście na własnej działalności, proście o pomoc. Ludzie są wspaniali i chcą pomagać. A dziewczyny, które macie systematycznie co miesiąc pieniążki, nie musicie się martwić o zakup towaru, o zusy, o wszelkie opłaty. Zróbcie chociaż raz w tygodniu, a jak nie, to chociaż raz w miesiącu. Cudowny, dobry uczynek dla rzemieślnika. Bardzo Was przytulam do serducha. Miejcie piękny wieczór i z całego serca dziękuję Wam za to, że oglądacie te filmiki, bo to jest zazwyczaj osiem do dziesięciu minut, to jest ogrom Waszego czasu. Ja Wam ten czas kradnę, czas Waszej randki z mężami, czas Waszego czytania dzieciom książek, czas gotowania, odpoczynku, ale jestem zaszczycona, że oddajecie mi ten czas i proszę Was, kochani, subskrybujcie nasz kanał. Tam mamy taką malutką oglądalność, bo my tego nie reklamujemy, ale my wiemy, że jak będziecie subskrybować, to może gdzieś YouTube zacznie to pokazywać. Udostępniajcie na Facebooku, jeżeli cenicie to, co robimy. Przytulam Was. Niech do Was przychodzi tylko dobro. I tylko dobro niech Was spotyka. Dawajcie dobro, niech ono idzie w świat, niech czyni dobro i niech pomnożone do Was wraca. Całuję, kochani, i dziękuję za Waszą miłość.